Witam, dzień dobry. Dzisiaj taki dzień dla siebie, u siebie, robota u siebie, ale to dobry moment, żeby właśnie rzucić te tytułowe wyzwanie. Powiem, o co chodzi. Kilka dni temu oglądałem materiał Dzikiego Trenera. Przepraszam, nie zagłębiam się, nie wiem, jak naprawdę ten pan ma na imię, ale zazwyczaj, bo zdarzało mi się oglądać te materiały wcześniej, zazwyczaj jest tam dużo takiego przekazu, który osobiście bardzo lubię, bo trudno na tą rzeczywistość reagować z poważną miną. Głupota polityków jest tak porażająca, że rzeczywiście ironia wydaje się być najlepszą bronią. Ale w tym ostatnim materiale zatytułowanym Nadchodzi 700+ lub coś w tym rodzaju, na sam koniec jest zupełnie inna końcówka niż zawsze tego materiału, która mnie osobiście zmotywowała do nagrania tego przekazu i rzucenia tego wyzwania. Już mówię, o co chodzi. Możecie sobie obejrzeć sami, to nie są długie materiały, ale chodzi o to, że w końcówce jest takie stwierdzenie, że na tą całą patologię, o której ciągle mówimy, o której wszyscy mówią, o której nagrywane są miliony materiałów w sieci i śmiejemy się z tego, nieraz jesteśmy przerażeni i krytykujemy, pada takie stwierdzenie, że na to wszystko, najgorsze jest to, że na to wszystko my pozwalamy. I tu się pojawia właśnie ten moment. To jest takie wyzwanie nie tylko dla dzikiego trenera, ale dla całej masy ludzi, którzy wypowiadają się w tym temacie. Od działaczy społecznych, którzy nagrywają materiały o tym, jak źle jest w kraju, poprzez coachów najróżniejszej maści, którym też oprócz działalności biznesowej zdarza się powiedzieć coś na temat rzeczy publicznych, trenerów mentalnych, chociaż to w sumie to samo. Generalnie do całej grupy ludzi, którzy nie są dziennikarzami, a jednak dzięki mediom społecznościowym zyskali zainteresowanie. Ludzie słuchają, co oni mówią. Na czym polega to wyzwanie? Otóż, drogi panie dziki trenerze i wszyscy inni, którzy też utyskują na tą rzeczywistość. Co to znaczy dla tych ludzi, którzy obejrzą ten materiał, nie pozwolić na to wszystko, co się dzieje? Co to znaczy, że mamy się sprzeciwić, nie zgodzić? Jak to wszystko zatrzymać? Bo to jest jakby kluczowe pytanie. Bo nie jest trudno nagrać materiał. Jednym wychodzi lepiej, drugim gorzej, oglądalność jest większa lub mniejsza. Tylko co to znaczy? O co my apelujemy? O rewolucję? O widły i napaść na Sejm?
Pewno niektórzy o tym myślą, ale nie przypuszczam, żeby ludzie, którzy są związani z biznesem, z tym coachingiem, z całym, z motywowaniem ludzi do różnych rzeczy i do osiągnięć w sporcie, w fitnessie, w biznesie, wątpię, żeby im chodziło o rewolucję. Raczej im chodzi o te wewnętrzny brak zgody, o ten brak obojętności. Tylko tu zostaje, każdy zadaje pytanie, każdy widz. Jak ja mam to zrobić? Jak ja się mam sprzeciwić? Ja jestem przedsiębiorcą. Tak naprawdę mógłbym mieć głęboko w nosie to, co się dzieje w kraju, tak jak zresztą wielu przedsiębiorców, którzy sobie radzą, mają to w nosie. Przypuszczam, że większości przedsiębiorców nawet ten nowy ład nie jest straszny. Każdy ma pomysł już, jak nie zapłaci więcej podatków. Jestem o tym przekonany. Tylko przecież to nie o to chodzi. Chcemy żyć w normalnym państwie. Więc co my mamy zrobić? I tutaj się pojawia słowo zaufanie i te moje wyzwanie do tych wszystkich ludzi, którzy mówią do nas z kamer, do nas przez YouTube'a, do nas przez Facebooka. Dajcie wybór. Niech ja będę dla was przykładem. Ja wyszedłem ze swojej strefy komfortu, ze swojego wygodnego życia, z odpoczywania na działeczce. Właściwie mógłbym niewiele pracować i fajnie sobie żyć. Wyszedłem z tej strefy komfortu i zająłem się sprawami publicznymi, z całym bagażem negatywnych skutków tego, bo wiadomo, ktoś tam mnie opluwa, ktoś tam mówi, że idę do żłoba tego śmiesznego, że te 8 tysięcy pensji posła, te bzdury takie. To jest normalne, ludzie zawsze tak będą reagować. Tylko wyzwaniem dla tych wszystkich producentów tych materiałów, które wzbudzają w nas emocje, tą złość na rzeczywistość, jest takie. Wy też wyjdźcie ze swojej strefy komfortu. Gdzie ci ludzie mają cokolwiek zmienić? Jeżeli mówimy o pokojowej zmianie, to mówimy o wyborach. O wyborach. To na kogo mają głosować? Jaka jest gwarancja, że cokolwiek się zmieni? Kto? Kto to zapewni? Te wszystkie partie z Sejmu, ci politycy, którzy już mają ryjki w żłobie, jedni zanurzone po uszy, inni tylko noskiem chrumkają, ale to nie są ludzie, którzy mogą coś zmienić. W tym kraju zmienić mogą ludzie, którzy zajmą się strefą publiczną, dlatego że inni Polacy im ufają. Właśnie tacy ludzie jak Dziki Trener. Ufa tobie, człowieku, wiele ludzi, słucha ciebie, zgadzają się z tobą. Tylko na kogo oni mają zagłosować? Na polityków znowu? Wskażesz im jakiegoś? Poniesiesz odpowiedzialność? Ja nie. Od 10 lat staram się, oprócz zajmowania się biznesem i swoim życiem, zająć się też sprawami publicznymi. I ja nie potrafię wskazać nikogo, a zainwestowałem zaufanie już w kilka osób, nie będę ich wymieniał. Nie potrafię wskazać nikogo.
Więc albo pozbędziemy się polityków i damy ludziom wybór, żeby głosowali na kogoś, kto żyje normalnym życiem. Ja nie mówię, że ma być biedny. Chodzi o to, że coś osiągnął. No ty na przykład, dziki trenerze, osiągnąłeś coś. Wiele ludzi osiąga różne rzeczy, ale albo oni wyjdą ze strefy komfortu i powiedzą, to jest nasze państwo, my się chcemy zaangażować. My chcemy dać innym ludziom, którzy może nie mają takiego posłuchu publicznego jak ty, nie ogląda ich miliony osób, my chcemy im dać wybór. I wtedy te twoje słowa o tym, że ludzie na to pozwalają, w tym twoi widzowie, będą miały jakiś sens, bo dasz im alternatywę. Powiesz, nie chcecie na to pozwalać, my chcemy coś zmienić w kraju, ja się zaangażuję. Jeżeli wszyscy będą tylko narzekać, a nikt nie zaryzykuje wyjścia ze swojego wygodnego biznesowego życia i nie zaryzykuje tego wyjścia i nie spróbuje się zmierzyć z tą bandą złodziei i gamoni, bo to są gamonie przede wszystkim w zarządzaniu, czyli mówiąc politykami, to nic się nie zmieni. I na tym chciałem zakończyć moje wyzwanie. Pozdrawiam.